Bohumil Hrabal, Stryjaszek Pepi zwycięzcą. Z tomu Taka piękna żałoba. Przełożył Andrzej Czcibor-Piotrowski. Czyta Marcin Krzywicki. Przy rynku, pod arkadami, tam, którędy szło się do szkoły, miał swoją księgarnię i sklep z materiałami piśmiennymi pan Fuchs. Tak od razu to on nigdy nikomu książki nie sprzedał. Najpierw wypytywał, po co ta książka, dla kogo. Potem wygłaszał pogadankę o tej książce i dopiero wówczas ją sprzedawał. Ale nie lubił tego za bardzo, zwłaszcza jeśli była to książka cenna. Nie lubił się jej pozbywać, a skoro już do tego doszło, natychmiast kazał sobie przysyłać tę samą z Pragi, żeby ją mieć na półce. A przez rok przebywał w Indiach. Miał od tego czasu niezwykle piękne oczy. Kiedy sprzedawał książki w półmroku sklepionych pomieszczeń, żarzyły się tam te jego oczy. Ogromne, piwne oczy. Odrobinę zezowate. Zupełnie tak samo jak kiedyś tatuś miał źle ustawione reflektory w swojej Skodzie 430. Jednym reflektorem spoglądał do rowu, a drugim w niebo. I do każdego, kogo lubił, pan Fuchs mówił głosem spiskowca. W dziedzinie ducha sytuacja zmienia się na lepsze. I spoglądał tymi swoimi źle ustawionymi oczyma jednym okiem w samą wieczność, drugim zaś uziemiał się do ziemi. Był wegetarianinem i kupował tylko takie warzywa, których nie nawożono fekaliami. Rozpoznawał je bezbłędnie już na targu po wyglądzie łodygi czy liści, czy nie są naznaczone koncentrycznymi brunatnymi kręgami. Ja osobiście polubiłem pana Fuchsa dopiero podczas wojny, kiedy brakowało benzyny i musiał on swoją Lancię, tak długaśny samochód, jakim jeździli tylko królowie, musiał przerobić ze swoją otwartą Lancię na gaz drzewny. Nad tylnym siedzeniem piętrzyły się dwie ogromne zamknięte beczki, tak duże jak dwa piece marki Musgraves numer 14. Co sobota przychodzili mechanicy, w bramie księgarni rozpalali w tych piecach, nasypywali kostek z drewna bukowego, a kiedy nagromadziło się dosyć gazu, pan Fuchs wkładał biały garnitur, wsiadał do Lancji i wyjeżdżał na swoją przejażdżkę po miasteczku. Nie lada jaki był to widok, kiedy wyjechał na rynek. Dwaj mechanicy stali z tyłu z hakami, zupełnie tak samo jak kiedy książę pan Thurn Taxis jechał we wspaniałej karocy, a z tyłu stali dwaj lokaje w liberiach z założonymi rękoma. Pan Fuchs jechał ulicami i uliczkami, jechał powoli i każdemu, kto się zatrzymał, mówił, że w dziedzinie ducha sytuacja zmienia się na lepsze.
A potem wyjeżdżał na rynek, robił dwie honorowe rundy. Mechanicy gmerali hakami w kotłach, z których buchał dym i pył. Księgarz miał uniesioną głowę i jedynym okiem wpatrywał się w samo jądro nieskończoności, drugim zaś w bruk. I powoli wjeżdżał do bramy. Ale niemal za każdym razem się tam nie mieścił. Ta brama była tak ciasna, tak jak ciasno porusza się tłok w cylindrze. Za każdym razem zaczepiał błotnikiem i mechanicy musieli potem lewarem prostować lancję, tak by wyjechała aż na podwórze. Ta lancja była ogromna. Tak ogromna, że w garażu mieściła się tylko chłodnica. Pozostałe części samochodu całe znajdowały się na dworze. W browarze również przerobiono samochód na gaz drzewny. A ponieważ nikt nie chciał jeździć z szoferem jako pomocnik, pan piwowar postanowił, że jeździć będzie stryjaszek Pepi. Tak więc już od rana stryjaszek Pepi czyścił kotły po wczorajszym dniu i rozpalał ogień i sypał z worków drewniane kostki, które paląc się błękitnym płomykiem tworzyły gaz drzewny. Dopiero teraz pracownicy browaru ładowali na ciężarówkę piwo i beczki lodu. Stryjaszek Pepi, uzbrojony w długi hak, niczym we włócznie, stał za kabiną i podczas jazdy gmerał hakiem w kotłach, a dopiero potem przeskakiwał na stopień i wchodził do kabiny. Musieli jednak mechanicy popełnić pewnie jakiś błąd, bo ciężarówka co 500 metrów ni stąd, ni zowąd zwalniała. Stryjaszek Pepi wobec tego wolał już stać przy kotłach i grzebać w nich, tak że od pyłu i sadzy miał zupełnie czarne ręce i policzki. A szofer lubił zabawę, śmiał się bez przerwy i cieszył z tej szarpiącej jazdy swojej ciężarowej Pragi, a kiedy na rynku zgromadziło się sporo ludzi, zatrzymał się i rzekł. Coś mi się to nie podoba, panie Józefie. Niech pan skoczy i pogrzebie hakiem. A stryjaszek Pepi już stał przy dwóch kotłach, podniósł pokrywę i gmerał hakiem. A szofer zauważył. I tak podczas wojny wynosił pan popielniki przy działach? Co takiego, ty ośle? Ryknął stryjaszek Pepi i zaczął gmerać w kotłach tak, że tryskały iskry i z wnętrza unosił się kłąb dymu, który nad samochodem zajął się ogniem i rozległ się huk, który zwalił stryjaszka z nóg i gapiów zasypał sadzami i pyłem. Ale stryjaszek z opalonymi doszczętnie brwiami, obsypany sadzą, trzymał hak jak święty Jerzy włócznie i grzmiał. Skąd przy dziale popielniki, ty ośle? Gdyby pan tak powiedział kapralowi Bryczuli, to by pana trzepnął i wdeptał w ziemię jak robaka, ty ośle, ty krowo jedna.
I zamknął pokrywę i przykręcił śruby. I zanim wsiadł do kabiny, wykrzykiwał do ciekawskich, którzy wyglądali spod arkad. I znów austriacki żołnierz odniósł sławne zwycięstwo. Samochód ciężarowy ruszył z miejsca. Jakoś ci mechanicy kiepsko ustawili kotły na gaz drzewny, bo Praga ciągle rozwoziła piwo rwanymi ruchami, jakby miała czkawkę. Ja tam myślałem sobie, że jazda jest taka dlatego, że szofer lubi się śmiać, a gdy się śmiał, to łzy płynęły mu z oczu i w atakach śmiechu szarpał kierownicą. Szofer umiał też tak włączać i wyłączać silnik, że z rury wydechowej rozlegały się strzały, aż przerażeni ludzie padali na ziemię albo co prędzej kryli się za najbliższym rogiem, czy też w drzwiach sklepików. Kiedy przyjaźniłem się z Krzesalkiem, z uczniem, który skończył 5. klasę i który mimo to nie nauczył się ani czytać, ani pisać, chodziliśmy razem podczas pogrzebów do magistratu. Mieszkał tam Połpa, który także skończył 5. klasę i podobnie jak Krzesalek powtarzał ją tak długo, aż osiągnął wiek lat 14. Siadywali w ostatniej ławce, golili się już, grali w tej samej ławce w karty, a czasem nawet popijali przyniesione piwo. Pan kierownik zachowywał się tak, jakby ich w ogóle w klasie nie było. A więc w piwnicy magistratu, kiedy właśnie przechodził obok pogrzeb, Połpa, który miał wiatrówkę, strzelał przez otwarte okienko piwnicy śrutem wprost w zad czarnego pogrzebowego wałacha. A potem już tylko patrzyliśmy. Pogrzebowy rumak ruszył z kopyta. Woźnicy kiwał się na głowie ten jego pogrzebowy kapelusz z kogucimi piórami, a on sam omal nie spadł z wysokiego kozła. Karawan z trumną omal nie wpadł na księdza dziekana z ministrantami. Musieli biec. Ministrant z krzyżem biegł także, żeby go nie przejechał karawan. Chór śpiewaków też przyspieszył kroku. Karawan kołysał się, konie galopowały, rozsypując wokół żałobne wieńce. Uczestnicy pogrzebu również zaczęli biec, żeby dorównać kroku konduktowi. Zbierali pogubione wieńce. Dopiero koło małego dworca konie uspokoiły się i orszak znów się uformował. Jeśli w uroczystości żałobnej brała udział orkiestra, to muzykanci, rzucając się biegiem, przestawali grać, ale zanim na dobre przestali, to instrumenty zawodziły jeden po drugim. Tak jakoś ta pogrzebowa muzyka zatrzymywała się jakby jak kiedy gra płyta gramofonowa, a sprężyna jest zbyt słabo nakręcona.
A ja i Krzesalek oraz Połpa siedzieliśmy w piwnicy magistratu i śmialiśmy się, jakbyśmy byli w kinie na jakiejś grotesce z Chaplinem. Śmialiśmy się zupełnie tak samo jak szofer z browaru, który mijając pogrzeb tym swoim samochodem ciężarowym na gaz drzewny, zatrzymywał się pośrodku ulicy, tuż przed krzyżem, na przejeździe konduktu pogrzebowego i zawołał: Panie Józefie, chyba w tych kotłach nie ma właściwego ciśnienia. I stryjcio Pepi, czarny niczym diabeł, wyskoczył za kabinę, odśrubował pokrywy, a kiedy orszak pogrzebowy ominął Pragę i przechodził obok niej z grającą smutnie orkiestrą, stryjaszek Pepi uderzył drągiem o ściany kotła. Szofer zaś, tak jak to już on potrafi, włączył i wyłączył silnik. I rozległ się ogłuszający wystrzał z obu kotłów na bukowe kostki, buchnął czerwony pył i w powietrze uniosły się sadze i dym. Nawet sam szofer się przestraszył, bo Praga przysiadła na tyłku i stanęła dęba, a beczki potoczyły się na stryjcia. Ledwie zdążył uskoczyć pod dach kabiny, a ciężarówka opadła z powrotem na przednie koła zupełnie jak koń na biegunach. A ja i Krzesalek staliśmy z Połpą przy okienku piwnicy magistratu. Połpa przed krótką chwilą wystrzelił malutki śrut z wiatrówki i kiedy tak patrzyliśmy z mroku piwnicy na pełną słońca ulicę, przeraziliśmy się tego, co spowodował jeden śrut z wiatrówki. Nad karawan wystrzelił dym i iskry niczym z komina transatlantyckiego parowca. Pogrzebowe konie spłoszyły się i zaczęły galopować. Śpiewacy uciekali przed końmi, a pogrzebowi goście przyspieszyli kroku, aby utrzymać odpowiednią odległość. Tak bardzo baliśmy się w tej piwnicy magistratu, że Połpa zakopał swoją wiatrówkę w węglu. A kiedy kondukt pogrzebowy zniknął, zobaczyliśmy tam samochód ciężarowy. Z rury wydechowej rozległy się dwa przeraźliwe strzały, a stryjaszek Pepi w osmalonej kurtce stał nad kotłami na gaz drzewny. Palił mu się daszek czapki, ale stryjaszek Pepi wołał: I znów austriacki żołnierz odniósł sławne zwycięstwo. W ranek Bożego Ciała zadzwonił kierownik restauracji z domu katolickiego, że skończyło mu się piwo. Wobec tego szofer załadował beczki i wraz ze stryjciem przyjechali na rynek, gdzie stały zwrócone we wszystkie strony świata małe ołtarzyki. Takie altanki ze świeżo naciętych brzózek. A restaurator kazał, żeby samochód wjechał aż na chodnik, aby nie przeszkadzać uroczystej procesji. A procesja wyszła już z kościoła. Chłopcy i dziewczynki na czele nieśli setki koszyczków ozdobionych kwiatami i kolorową bibułką i sypali płatki róż i piwoni. Orkiestra grała, a pośrodku procesji ksiądz dziekan pod baldachimem niósł monstrancję.
Ten baldachim podtrzymywali na drążkach czterej grubi katolicy. Piersi mieli przewiązane szarfami i kroczyli w rytm muzyki, a za baldachimem podążali wierni, wszyscy w odświętnych ubraniach i każdy trzymał w palcach wiązankę kwiatów. Kiedy dobiegało końca nabożeństwo przy drugim ołtarzu, wierni, panował taki dziwny zwyczaj, podczas gdy odziane w błękit i biel dzieci zwolna się już oddalały, a więc wierni rzucali się na te brzuski i widziałem, jak taka altanka pada, jak wierni rwą brzozowe gałązki. Łamali doszczętnie brzuski i ułożywszy z gałązek bukieciki, doganiali procesję, zostawiając za sobą w całym tym brzozowym zagajniku spustoszenie niczym jakaś wichura. Idąc w procesji już z daleka widziałem, jak stryjaszek Pepi toczy po legarze beczki wprost do piwnicy. Widziałem na ciężarówce wesołego szofera, który przygotowywał właśnie ostatnią beczkę. Procesja zatrzymała się przy domu katolickim. Panienki w bieli obskakiwały księdza dziekana, który postawił monstrancję na ołtarzu. Skłonił się głęboko i zaczął odprawiać krótką mszę świętą. Sypałem płatki kwiatów, a kiedy procesja ruszyła już do ostatniego ołtarza i ksiądz dziekan szedł znów pod baldachimem, wierni zaś rzucili się na brzuski, spostrzegłem, że szofer siedzi już w kabinie i szepce coś stryjaszkowi. Po czym stryjaszek wyskoczył na samochód i odśrubowawszy pokrywę, pogmerał hakiem w kotle. I kiedy tam tak grzebał we wnętrznościach, zapalił się gaz i pył węglowy. I potężny wybuch wstrząsnął rynkiem, a w powietrze nad brzozowy zagajnik wokół ołtarza wzbił się obłok, który się zajął. I panienki w bieli, i chłopcy w niebieskich ubrankach padli na koszyczki i płatki kwiatów. Koszyczki porwane siłą podmuchu toczyły się po placu, podskakiwały jak żywe. Cały ten brzozowy zagajnik zawalił się na wiernych, a podmuch zerwał baldachim z drążków. Baldachim uniósł się jak balon, żeglował przez chwilę nad rynkiem niczym latający dywan perski, po czym opadł na stryjaszka i przykrył go nad otwartym kotłem na gaz drzewny. Jedynie ksiądz dziekan, dzięki temu, że był taki ciężki i trzymał się monstrancji, jedynie on stał nadal, trzymał się monstrancji i czekał, aż opadną sadze, pył i dym. Szofer dodał gazu, po czym szybko ujął i dwa wystrzały z rury wydechowej niczym dwie kropki zamknęły to uroczyste Boże Ciało. Kiedy opadł dym, podnieśli się muzykanci, których wybuch powalił na chodnik, ale mosiężne instrumenty nadal przyciskali do piersi. Stryjaszek Pepi wygrzebał się spod baldachimu, stał z hakiem nad dymiącym kotłem i wołał: Oto raz jeszcze austriacki żołnierz cesarza pana okazał się zwycięzcą.
Tego samego popołudnia, kiedy samochód ciężarowy przywiózł piwo do gospody u Wejwodów, a restaurator pan Wejwoda poczęstował szofera i stryjcia gulaszem z kozy, obaj najadłszy się wsiedli do kabiny ciężarówki i szofer, który, jako że było już popołudnie, był zmęczony toczeniem beczek i smutny, nagle się uśmiechnął. Z oddali słychać było śpiew żołnierzy niemieckich, którzy wracali z ćwiczeń do koszar. Kompania elewów hanowerskiej szkoły oficerskiej. Słychać było uderzenia o bruk ich wysokich butów. Śpiewali pieśń wojskową. Szofer próbował włączyć silnik, ale motor nie zapalił. Panie Józefie, powiedział, trzeba będzie podrzucić kostek i porządnie kocioł przeczyścić. Kompania hanowerskiej szkoły oficerskiej zbliżała się od strony piekarni Kulicha. Stryjaszek Pepi odśrubował pokrywę, a żołnierze zaczęli śpiewać Die Fahne hoch, es a marschiert. Kiedy przechodzili obok ciężarówki, stryjaszek pogmerał hakiem, tak jak mu kazał szofer. I znów w kotle zapalił się gaz i w powietrze nad maszerującą kolumnę wzbił się rudy obłok. Zajął się w powietrzu i rozprysnął i opadał sadzami i pyłem węglowym na żołnierzy, którzy padali na bruk. Rozbiegli się i raz po raz przypadając do ziemi skokami skryli się za samochodem ciężarowym. Wśród dymu rozległy się komendy wojskowe. Przechodnie umykali ulicą. Wbiegali do bram domów i do sklepów. A kiedy dym opadł i dowódca kompanii z wyciągniętym rewolwerem skoczył na stopień przy kabinie i otworzył gwałtownie drzwiczki, siedział tam kierowca z obu rękami na kierownicy. A kiedy ujął gazu, a potem pospiesznie go dodał, z rury wydechowej rozległy się dwa potężne wystrzały. Dowódca kompanii znowu padł na ziemię i kryty burtami samochodu pełzł do swoich żołnierzy chowających się za tylnymi kołami. W końcu żołnierze podjęli decyzję, zerwali się, szybko okrążyli stryjaszka Pepi i wymierzyli w niego broń. A on stał za kabiną. Hakiem mieszał w kotle, po czym wziął worek i zaczął sypać bukowe kostki do czarnych wnętrzności blaszanych kotłów, a potem zamknął pokrywę, dokręcił śruby i zameldował: Melde Gehorsam fertig. Kompania hanowerskiej szkoły oficerskiej ustawiła się w czwórki. Żołnierze niemieccy wracali z ćwiczeń z pełnym wyposażeniem polowym, śpiewając Den Wind fahren, den Wind fahren, gehen England. Stryjaszek Pepi wsiadł do samochodu i zawołał do przechodniów, którzy zwolna opuszczali kryjówki. Austriacki żołnierz jak zawsze okazał się zwycięzcą.